Witam wszystkich. Dzisiaj dwudziestego trzeciego czerwca. Powrót upałów po dwóch dniach deszczu, zimna i zawieruchy. sto trzynaście stopni temperatura powietrza, bananowce połamane, ale to akurat nie jest problem, bo to przy takich temperaturach one szybko dojdą do siebie. No a dzisiaj dzień zaczął mi się od wizyty listonosza i przesyłki od, można powiedzieć, już mojego znajomego Wiktora z, z, z Anglii, który wysłał mi właśnie nasiona, swoje nasiona Trachycarpusa princepsa. Tak, to jest najbardziej pożądana palma mrozoodporna na świecie. Przynajmniej według mnie. Ciężko dostać nasiona, jeżeli już, to kosztują na fortunę. No a tutaj właśnie Wiktor sam sobie te nasiona, że tak powiem, wytwarza, bowiem ma dwa osobniki, męskie, żeńskie, ręcznie zapyla. Wcześniej też brałem już od niego różne hybrydy, wszystko elegancko schodzi. Nasiona są świeże, widać po zaschniętych częściach jeszcze kwiatostanu, także zaraz wylądują w wodzie, pomokną z dwie doby, no i oczywiście do włókna kokosowego. To jest moje już drugie podejście do princepsa. Wcześniej miałem nasiona trochę z nieznanego pochodzenia, no i niestety od lutego siedzą dalej. Nic z tego nie, nie wychodzi, no ale tak mniej więcej ja mam taką zasadę rok czasu. Czasami jest tak, że potrzebują więcej, czasami dłużej, no ale póki co jeszcze, póki są twarde, nie są zjedzone, czy tam nie są zgniłe, zawsze nadzieja pozostaje. Także zaraz wrzucamy do kubeczka, zobaczymy, jak sobie zanurkują, czy coś będzie pływać, czy nie. No dobra, czyli jedziemy. No. I o to właśnie chodzi. Wszystko zanurkowało. Także odstawiamy na dwie trzy doby. Zmienimy wodę. A przy okazji jeszcze lecimy zobaczyć palmę. No i już jesteśmy na mojej mini plantacji. Zobaczcie, wszystko pięknie rośnie. Wagnerianus z nasion z Kanady. Chociaż to będzie taka chyba wielka niewiadoma, bo jak na Wagnerianusa tutaj za szybko rośnie. To są największe moje sadzonki ze wszystkich wysiewów z dwudziestego pierwszego roku. No ale zobaczymy. Tutaj jest Wagnerianus od Wiktora. No tutaj już widać, że to te liście są sztywne, także to jest sto procent pewniak. Podobnie jak też inne. Tutaj hybryda Wagnerianus z Princepsem.
Też właśnie od Wiktora z, z, z Anglii, z Wielkiej Brytanii. Także wszystko elegancko rośnie. No tu jakieś mi się zaczęły robić przebarwienia, znaczy przebarwienia. No mszyca była. Tak, mszyca na trychykarpusie, ale Mospilan poszedł w ruch i wszystko wróciło do normy. No a tutaj pokażę Wam moją pierwszą przygodę z wysiewem z dwudziestego roku. Wagnerianus. Drugi prawidłowy liść wychodzi. No cóż powiedzieć, nie jest to demon prędkości, ale warto czekać. Także tak to wygląda. U B chilijskie puszczają po trzecim liściu. Takie rostraty. No, także tutaj trochę araukarii jeszcze mi zostało. Juki rostraty. No i tam zwykłe fortunei w takich właśnie doniczkach zbiorczych. Także nawożone raz w tygodniu, podlewane deszczówką, ciepłą deszczówką ze zbiornika. Rosną elegancko. Dobra, to tyle. Pozdrawiam z palmowego zakątku. Cześć.